Mija czas, a ty idziesz przez życie ze swoimi marzeniami z dzieciństwa. Spełniasz je. I co dalej? Przestajesz rosnąć? Przestajesz walczyć? Przestajesz dawać z siebie wszystko? Czy może to wszystko sprawia, że chcesz dać z siebie jeszcze więcej? Nie ma mowy, że teraz się zatrzymam i poddam. Dla siebie, dla mojej drużyny, dla moich kibiców, dla mojego klubu, dla mojego miasta. Chcę więcej. Chcę Piasta.